Ojej, chuj, znowu i dzisiaj znowu przegramy z tą Arabią. No na kim my mamy? Lewandowski pewnie zagra szajs, Szczęsny pewnie zagra jak największa fajtłapa. A idźcie wy wszyscy z tym w pizdu. Ole, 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 Polska, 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 ole, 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 w górę serca, to Polska wygrała mecz, to Polska wygrała mecz, to Polska była dziś najlepsza, ale ole, ale ole, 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 Wojciech Szczęsny, ale ole, ole, Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, u, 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 Robert Lewandowski, Robert Lewandowski. Tak, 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 mamy to, mamy to, to było zwycięstwo, wygraliśmy z Arabią Saudyjską. A ci piłkarze, ta reprezentacja zamknęła mi mordę, to był taki mecz, to był taki wynik, my w końcu jesteśmy wielcy, jesteśmy wielcy na tym mundialu, jesteśmy liderem grupy, jesteśmy liderem grupy i przed ostatnim meczem wszystko jest w naszych, naszych rękach. To się wydarzyło naprawdę, wow, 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 co to było? Uff. Ojejku, Wojciech Szczęsny, Piotrek Zieliński, Robert Lewandowski, oni wszyscy mi zamknęli mordy. To było to, ta głowa, to był ich najwyższy argument, to była ich największa siła dzisiaj. Uff, co to było? Uff. Oglądamy sobie mecz na początku tej gra, oglądamy sobie, oglądamy to spotkanie. Leci, leci, leci ta gra. W pewnym momencie trzy żółte kartki na przestrzeni kilku minut i potem ludzie już w strachu, ja też w strachu mówiłem cash na ławkę, bo czerwona za chwilę. Aż tu nagle, słuchajcie, akcja, laga, laga i cyk, asysta Lewandowskiego, Piotrek Zieliński, gol! Gol, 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 gol! A potem parę minut później, parę i karny. Cała Polska w oczekiwaniu, wszyscy myślą, że my znowu to przegramy, że my znowu będziemy remisować z tą Arabią. Aż tu nagle Wojciech Szczęsny. Obrona, obrona i potem dobitka i to było to, to było kapitalne. Wojciech Szczęsny. Wojciech Szczęsny, Polska biało-czerwoni, Polska biało-czerwoni. I potem znowu Robert Lewandowski, Robert, cała Polska kocha Roberta, ole, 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 ole. Robert Lewandowski, ole, ole, ole. Oni mi zamknęli mordy. Otóż nie, otóż nie, bo jak widać się cieszę z sukcesu naszej Polski, Polski, Polska. Do boju, do boju, do boju, Polska. I tak było dziś w każdym polskim domu, taką mam nadzieję i tak było i u mnie. O, wow, wow, mamy to! Jazda!